A panienka jest może stanu wolnego? Bo ja od niedawna tak.
Doprawdy? Niemożliwe. Kto by wypuścił taką partię z rąk?
Oho, mamy komplet. Pora zaczynać. Ten skok to nie są żarty, więc jeśli ktoś z was się waha, ma wątpliwości, niech wyjdzie teraz, póki jeszcze może. Nasz cel to dom aukcyjny Borsodich, konkretnie skarbiec. Evelyn, wejdziesz przez wieżę, kiedy patrol skręci tu i spuścisz nam linę. Cała akcja nie może trwać dłużej niż 5 minut. To wystarczy?
Aż nadto.
Doskonale. Wchodzimy wszyscy do wieży. Stamtąd do domu aukcyjnego. W środku nie powinno być żadnej straży. Ale gdyby co, mamy Geralta. Potem w dół do skarbca. Kazimir wysadza drzwi. Wchodzimy, bierzemy łupy i ulatniamy się przez sekretne przejście. Tyle z mojej strony. Jakieś pytania?
Dobra, bierzmy się do roboty. Chcę to mieć za sobą.
Spotkajmy się w bramie koło wieży. Równo o północy. I upewnijcie się, że nikt was nie śledzi. Ja dam sygnał kucharzowi w garnizonie.
A co z maskami? Mam charakterystyczną gębę, więc...
Zajmę się tym. Ach, i jeszcze jedno. Jeśli ktoś z was doniesie strażom, wygada się przy piwie, zabije własnoręcznie.
A panienka jest może stanu wolnego? Bo ja od niedawna tak.
Doprawdy? Niemożliwe. Kto by wypuścił taką partię z rąk?
Oho, mamy komplet. Pora zaczynać. Ten skok to nie są żarty, więc jeśli ktoś z was się waha, ma wątpliwości, niech wyjdzie teraz, póki jeszcze może. Nasz cel to dom aukcyjny Borsodich, konkretnie skarbiec. Evelyn, wejdziesz przez wieżę, kiedy patrol skręci tu i spuścisz nam linę. Cała akcja nie może trwać dłużej niż 5 minut. To wystarczy?
Aż nadto.
Doskonale. Wchodzimy wszyscy do wieży. Stamtąd do domu aukcyjnego. W środku nie powinno być żadnej straży. Ale gdyby co, mamy Geralta. Potem w dół do skarbca. Kazimir wysadza drzwi. Wchodzimy, bierzemy łupy i ulatniamy się przez sekretne przejście. Tyle z mojej strony. Jakieś pytania?
Dobra, bierzmy się do roboty. Chcę to mieć za sobą.
Spotkajmy się w bramie koło wieży. Równo o północy. I upewnijcie się, że nikt was nie śledzi. Ja dam sygnał kucharzowi w garnizonie.
A co z maskami? Mam charakterystyczną gębę, więc...
Geralt, jak widzę, już się wyposażył.
Myślisz, że to jakiś fetysz?
A ja przygotuję maski dla reszty. Ach, i jeszcze jedno. Jeśli ktoś z was doniesie strażom, wygada się przy piwie, zabije własnoręcznie.